Szczęść Boże, dzień dobry. Spieszę z robieniem relacji z tego, co działo się przed świętami, ponieważ w czasie świąt po prostu nie miałem czasu, potem wystawa w Włoszech, więc jakby nie było kiedy zrobić takiej ogólnej relacji z tego, co, czego dokonaliśmy przed samymi świętami Zmartwychwstania. Więc tak, zebraliśmy dary. W darach bardzo nam pomogły i wsparły nas kwotą sześćdziesięciu tysięcy złotych siostry ze Zgromadzenia Serca Jezusowego. Bardzo, bardzo za to dziękuję, ponieważ to nam umożliwiło naprawdę dużą pomoc. Dodatkowo bardzo wspomogliście nas, wy darczyńcy, kiedy prosiłem o to, żeby szybko jeszcze zebrać trochę pieniędzy na leki. Jak wyglądała nasza podróż i nasze przebywanie na Ukrainie? Otóż przejechaliśmy granicę i tu demontuję wszystkie te takie dziwne filmiki, które się pojawiają w internecie, że tam, a, tam na granicy kradną i w ogóle, i w ogóle. Nie, nie ma niczego takiego. Nikt niczego nie kradnie. W tej chwili Ukraina wprowadziła porządek, jeśli chodzi o dary, o przywożenie darów. Dary są sprawdzane bardzo, bardzo mocno. Wszystkie należy spisać i podać organizację, do której te dary trafią na Ukrainie. I ta organizacja jest potem zobowiązana do rozliczenia się, czyli musi mieć dowody na to, że przekazała dary dalej osobom potrzebującym. Więc taki porządek już jest wprowadzony. Po y, przejechaniu granicy pojechaliśmy od razu na Zakarpacie, do naszego ośrodka, gdzie są dzieci z Mariupola, te, które wcześniej, którymi wcześniej opiekowaliśmy się w Pionierskim. Tam spotkaliśmy się z Włodymirem i z Oksaną Zawadzkimi. Oni dalej pracują ostro i, i tworzą ośrodek. W tej chwili ten ośrodek się już powiększa. Dzięki tam pomocy Caritas i wszystkim innym powstanie ośrodek dla dzieci i powstanie ośrodek również do rehabilitacji żołnierzy. To jest taka bardzo ważna informacja. Tam przekazaliśmy dary i z, y, mnie bolał ząb troszkę i pojechałem do pana doktora, który mnie tam zaskoczył, ponieważ wyleczył mi pięć zębów naraz i nie pobrał ode mnie żadnej opłaty, niczego nie chciał absolutnie, mimo że się upierałem, że, że chcę to zapłacić, to jednak nie. I od razu tego samego dnia ruszyliśmy na wschód Ukrainy, pod bardzo blisko już Bachmutu. Tam pojechaliśmy do naszego oczywiście znajomego i ciągle, ciągle, ciągle z nami mającego relację pana majora Petrowicza i tam mieliśmy możliwość przeżycia Eucharystii z żołnierzami. Tutaj Wam pokazuję tylko taki fragment, ponieważ nie mogę jakby opublikować ani twarzy tych żołnierzy, ani no nie powinno się takich rzeczy robić, ale przynajmniej możecie zobaczyć, ile żołnierzy przyszło na Eucharystię. Nikt ich do tego nie zmuszał, tylko zostało ogłoszone, że o tej o tej godzinie, w tym i w tym miejscu będziemy mieć Eucharystię. Jeżeli ktoś chce, to może przyjść. Bardzo dużo żołnierzy przyszło, modliło się z nami. To było bardzo takie wzruszające, bo było trochę zimno, ale mimo to żołnierze wytrwali w tym, przyjmowali Eucharystię. Mogliśmy się wspólnie pomodlić. Potem przekazaliśmy leki do Bachmutu, nie dokładnie do Bachmutu, ponieważ Bachmut już został zamknięty wtedy, nie było możliwości wjazdu tam, ale do Konstantyniwki, do naszych medyków, którzy bardzo, bardzo potrzebowali tych leków. To były leki oraz sprzęty dodatkowe, jak tam ciśnieniomierze, inne rzeczy, które są bardzo potrzebne w tej chwili, ponieważ bardzo dużo jest rannych, naprawdę dużo. Ja z tego wszystkiego tam zdjęć nie będę pokazywał, ponieważ mi też jakby nie wolno, a z drugiej strony, wierzcie mi, naprawdę nie ma na co patrzeć. To nie jest sensacja, żeby, żeby takie rzeczy pokazywać. Później udaliśmy się jeszcze do, do miasta, zapomniałem nazwy teraz, ale bliskiego frontowi, gdzie przebywają nasi przyjaciele z Azowa. Tam również przekazaliśmy dary i tam spotkaliśmy się z żołnierzem, który przez dziewięć miesięcy ukrywał się w Chersoniu, w piwnicy, ponieważ był wcześniej ranny i się leczył. I jakoś ten człowiek uciekł z tego Chersonia, przedostał się gdzieś tam przez Rosję i wrócił przez Polskę z powrotem na front od tej strony ukraińskiej. Mieliśmy bardzo ciekawą z nim też rozmowę, może nie na tyle ciekawą, ale, ale, ale bardzo taką, no podzielił się z nami tym, co widział. Nie chcę tutaj opowiadać wszystkiego, ale opowiem tylko to, jak wywożono dzieci z Chersonia, które zwołano na rozpoczęcie roku szkolnego, po prostu bez rodziców. I potem była taka wycieczka, z której już te dzieci nie wróciły. Szacuje się, że na dzień dzisiejszy Rosja już wywiozła szesnaście tysięcy dzieci z tamtych okolic. Tam oczywiście też w Azowie Nasi, z naszymi przyjaciółmi trochę pobyliśmy i wróciliśmy na zachodnią Ukrainę, oczywiście do naszych sióstr, do Zwiagla. Tutaj siostry dzielnie walczą, pracując z dziećmi. Tam też przekazaliśmy dary, dary nie tylko dla tych dzieci, ale dary, dary dla tych, którzy są potrzebujący wokół, bo rzeczywiście tych potrzebujących jest bardzo dużo. Skąd ich się tyle bierze? Ano stąd, że mężowie rodzin są powoływani do wojska. No i niestety nie ma jak tego wszystkiego potem tak szybko utrzymać. Mimo że żołd w wojsku jest, jest coś takiego jak wypłata dla żołnierza, ale no to jest, to, to nie są jakieś super ekstra pieniądze. Następnie udaliśmy się do naszych wolontariuszy Polaków, czyli pani Wiktorii Szewczenko, prezes Polskiego Stowarzyszenia imieniem Juliana Lublińskiego w Zwiaglu. Już teraz w Zwiaglu, a nie Nowogradzie Wołyńskim, bo Zwiagiel zmienił nazwę, powracając do historycznej nazwy. I do księdza Tomasza Czapora, którzy nieustannie, nieustannie, nieustannie pracują, rozwożą dary, przekazują dary, biegają z tym wszystkim, przynoszą te kartony. Ja nie wiem, jak oni to wytrzymują, ale naprawdę to się dzieje nieustannie i bardzo im za to dziękuję. I tam też trafiliśmy, stamtąd odprawiliśmy naszego Andrzeja, no, dziewiętnastolatka, który został powołany do armii. Odprawiliśmy go już na ćwiczenia, na poligon z wyposażeniem, pożegnaliśmy się. No, były to dla nas trudne, trudne chwile. Tam też przekazaliśmy dary typu pampersy, typu wszystko inne do przeniesienia dalej. Tam też trafiły buty dla żołnierzy, które kupiliśmy, a kupiliśmy buty H X, które są bardzo dobrymi butami. Udało nam się zdobyć kaski, które mają tak zwany czwarty le-, level ochronności. To są bardzo, bardzo ważne rzeczy, bardzo drogie, ale bardzo ważne rzeczy, które naprawdę potrafią uratować życie. Te rzeczy trafiły do naszych Polaków, którzy służą na granicy i którzy służą też już pod Bachmutem, dlatego że zostali tam przeniesieni. No i na sam koniec co? Trafiliśmy z powrotem do Polski. Udało nam się jeszcze zakupić trochę leków i je odesłać do, do Konstantyniwki, przekazać te dary, które, które mieliśmy przekazać. Ja nie chcę za długo gadać, bo już dziewięć minut, ale bardzo, bardzo dziękuję wszystkim tym, którzy nas wspierali, bo ciągle nas wspieracie. Ja widzę, te nazwiska się powtarzają.
Też pojawiają się nowi ludzie, którzy, którzy ten... Chciałbym zdemontować od razu, zdemontować wszystkie te takie dziwne informacje, które pojawiają się w internecie o tym, że tam już wojny nie ma, że tam Ukraińcy wracają, że Ukraińcy kombinują. Tak, dzieje się tak w wielu momentach. Rzeczywiście jest tak, że niektórzy kombinują, próbują zarobić na wojnie, ale ukraińska strona również wprowadza porządki, również próbuje jakby to wszystko ogarnąć i rozumie nawet tą sytuację, która się wydarzyła ze zbożem. To nie jest tak, że tamta strona po prostu jest jakaś taka inna i dziwna. Nie, oni też to rozumieją i, i próbują jakoś zapobiec temu wszystkiemu. To nie jest takie proste, ponieważ nasze prawa i nasze wszystkie rzeczy nie są ustawione pod wojnę. To, to jest zupełnie inna dla nas sytuacja. Przynajmniej na granicy bardzo dobrze działają służby, odkrywają różne próby przewożenia darów, które potem by niby mogłyby zostać sprzedane po prostu. One już są odkrywane i to bardzo mocno. Także na granicy jest porządek, jest, jest, jest to wszystko przetrzepywane, oglądane, żebyśmy nie przewozili darów, których nie spisujemy, czy też nie wpisujemy na listy. I chciałbym też zdemontować tą właśnie informację, jakoby, że tam przed świętami ileś Ukraińców wróciło. No ja im się trochę nie dziwię, że wrócili, ponieważ nie cała Ukraina w tej chwili, nie jest cała Ukraina bombardowana ciągle. Są tylko pewne części bombardowane i no, można na chwilę rzeczywiście, rzeczywiście tam wrócić. Ale wracają oni do Polski i to nie po to, żeby żyć z naszych podatków i pieniędzy, a wracają po to, bo tam nie ma z czego żyć. Tam nie ma pracy, tam nie ma rozwoju, w tej chwili to wszystko jest zatrzymane, jest to bardzo trudne. Oczywiście są takie sektory, w których można znaleźć pracę i się rozwijać, oczywiście, ale, ale to nie jest takie powszechne i ci ludzie ze wsi czy, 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 czy z innych takich miejsc to naprawdę mają trudno. Bardzo dziękuję zarówno siostrom, które, które bardzo nas wspomogły i które właściwie zorganizowały cały ten nasz przejazd. Bardzo dziękuję wszystkim ofiarodawcom, którzy ten, postaram się zrobić oczywiście nagrody. Już za niedługo chciałbym wydać katalog z moimi tekstami, poezjami i pracami na skrzyniach, po to, żeby jakby też uświadomić, że ja tam jeżdżę nie po to, aby tylko pomagać, ale ja tam mam relacje z tymi ludźmi, z wieloma ludźmi i te relacje są bardzo ważne. One naprawdę bardzo pomagają. Te godziny czasami spędzone z żołnierzami, którzy mogą się wygadać po prostu i wypłakać, to, to jest bardzo ważne. Dla tych żołnierzy też obecność kogoś z innego kraju, szczególnie z Polski, jest bardzo ważna. Dlatego będzie można już niedługo nabyć katalog. Myślę, że zrobimy taką przedsprzedaż, żebym mógł ten katalog w pełni wydać. Będą też wystawy tych prac dalsze. Jedna była ostatnio we Włoszech, gdzie też udało nam się zabrać, opłacić podróż dzieciom, które, które straciły rodziców w Mariupolu. Tym dzieciakom też nam się udało troszeczkę dać takiego szczęścia, tym, którym mogliśmy, które mają paszporty. Co jeszcze chciałem tutaj powiedzieć? Bardzo, bardzo jeszcze raz dziękuję wszystkim za zaangażowanie. Bardzo Was proszę, nie zrażajcie się tymi takimi dziwnymi rzeczami, które się pojawiają w internecie, jakimiś takimi informacjami niesprawdzonymi. I szczególnie rozumiem to, że nam naprawdę jest trudno teraz w Polsce, bo my też mamy inflację i też jest bardzo ciężko. Ale mimo to bardzo mnie to wzrusza, że pomagacie i chcecie pomagać i, i dziękuję za to zaufanie, bo to zaufanie jest bardzo ważne, że, że ufacie w to, że, że widzicie ten, ten mój trud, bo to jest naprawdę dla mnie, dla mnie naprawdę <laughs> duży trud, kupowanie tego wszystkiego, szukanie, potem jazda tam, to są, to są naprawdę setki godzin czasami w aucie. I, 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 i też, też dużo lęku, też dużo obawy, czy, czy, czy się uda, czy nie trafię gdzieś na coś, co, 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 co może mnie uszkodzić. Dziękuję Wam bardzo. W relacji pokazane zostały zdjęcia, które możemy Wam pokazać. Część zdjęć po prostu wyeliminowałem i nie będę ich publikował, ponieważ one nie przedstawiają niczego, co by było naprawdę warte. Medycy bardzo, bardzo dziękują, ponieważ pod Bachmutem w tej chwili te zorganizowane szpitale są, są pełne i, i naprawdę brakuje wszystkiego, a w szczególności prądu i, i jakichś takich, no, no, naprawdę to jest bardzo ciężka praca. Ci medycy to ja, ja nie wiem, skąd oni się biorą. To, to, to są jacyś nadludzie chyba, bo, bo to inaczej tego ja bym nie wytrzymał. Mimo że jestem jakoś tam powiązany medycznie, ale, ale jest to bardzo trudne. Dziękuję Wam bardzo za pomoc i już zapraszam do dalszej pomocy, ponieważ my będziemy, będziemy ciągle dalej trwać przy tej pomocy. Pozdrawiam serdecznie. Szczególnie pozdrawiam siostry, bo szczególnie dla sióstr też jest ten, ten filmik, on tam będzie siostra musiała przetłumaczyć, ale, ale, ale bardzo, bardzo dziękuję. Pozdrawiam i do zobaczenia.